Motopunkt. O tym, co napędza motoryzację. W dzisiejszym odcinku naszego podcastu chcemy poruszyć temat cyfryzacji, która otacza nas wszędzie i w zasadzie we wszystkich dziedzinach życia mamy z nią do czynienia. Również dotyczy to warsztatów samochodowych. Dzisiaj naszym gościem jest Mariusz Humięcki, dyrektor IT w firmie Inter-Team. Chcemy porozmawiać o roli oprogramowania w zarządzaniu warsztatem. Proszę powiedzieć, jaka jest rola oprogramowania warsztatowego we współczesnym serwisie samochodowym? Czy to jakoś się zmieniało w ostatnich latach?
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Tak, obserwując rynek napraw, rynek utrzymania samochodów osobowych, widzimy, że rola oprogramowania wzrasta w warsztatach samochodowych i ona wzrasta z kilku powodów. I wydaje mi się, że powinniśmy w pierwszej kolejności pochylić się nad tym, dla kogo warsztat dostarcza wartość i w jaki sposób to oprogramowanie tą wartość pomnaża. Zacznijmy od użytkownika samochodu. Użytkownika samochodu, któremu zależy na tym, żeby ten samochód był naprawiony w sposób właściwy. Samochód, który staje się coraz bardziej skomplikowany i żeby on utrzymał swoją wartość w długiej perspektywie czasu, żeby mógł ta osoba bezpiecznie go wykorzystywać, bądź odsprzedać go z właściwą ceną. I tutaj to oprogramowanie przychodzi z pomocą. Dobrze przygotowana aplikacja dla warsztatu zapewnia to, że ten samochód będzie serwisowany ze standardem zbliżonym, porównywalnym z autoryzowanymi warsztatami samochodowymi. Z punktu widzenia pracownika warsztatu to także ma znaczenie. Oprogramowanie wspiera go we właściwym doborze czynności serwisowych, doborze części, nie zapomnienie o żadnym kroku w procesie. Kolejna wartość dla warsztatu jest prościej. Kolejną osobą, dla której to oprogramowanie generuje wartość, jest właściciel warsztatu. Właściciel warsztatu, widzimy, że tutaj następuje zmiana pokoleniowa. Mamy coraz więcej młodych właścicieli warsztatów, którzy są otwarci na to, żeby zarządzać warsztatem w sposób dojrzały, pozwalający im na mierzenie efektywności, śledzenie procesów, upewnienie się, że oni zarządzają tym warsztatem efektywnie. I tutaj też z pomocą przychodzi oprogramowanie tego typu.
A jakie funkcje są takie kluczowe i absolutnie konieczne w tym oprogramowaniu, żeby warsztat mógł działać efektywnie?
Zacząłbym od historii napraw pojazdu. Dzięki temu jesteśmy w stanie z jednej strony, w szczególności dla klientów, którzy powracają do warsztatu, zapewnić, że ta usługa utrzymania pojazdu jest pełna, jest kompletna. Nie robimy dwa razy tych samych napraw, jeżeli one nie są potrzebne, a jednocześnie mając wgląd do historii, możemy zarekomendować te naprawy, które wynikałyby z przebiegu. Tutaj z pomocą przychodzą bazy wiedzy typu RMI, Repair and Maintenance, które pozwalają dobrać właściwy zestaw czynności, w szczególności przy tych przeglądach okresowych. Więc historia pojazdów, oferta i na jej podstawie właściwe dobranie usług, ale także ewentualne rozpatrzenie reklamacji. Zdarza się, warsztaty samochodowe naprawiają samochody w Polsce dość leciwe, mające znaczące przebiegi i taki samochód po wizycie w warsztacie czasami wraca ponownie z informacją, że coś stuka, coś nie działa tak, jak powinno. Mając wgląd w historię pojazdu, jesteśmy w stanie prześledzić, co zostało zrobione i na tej podstawie wyeliminować niektóre podejrzenia w przypadku takiej reklamacji. Kolejna rzecz, zarządzanie zleceniami, a więc upewnienie się, że wszystkie zlecenia, które otrzymaliśmy, zafakturowaliśmy, że warsztat zafakturował je w pełnej wartości, a także mając zlecenia, jesteśmy w stanie połączyć z komunikacją z klientem, upewnić się, że mamy wszystkie zgody, poinformowaliśmy klienta o zakresie napraw, więc to uważam absolutnie kluczowe. Następne rzeczy, integracja z bazami wiedzy technicznej, dzięki czemu warsztat jest w stanie ten samochód naprawić lepiej. Wsparcie w doborze części, integrację z fakturami, to już są takie funkcjonalności, które widzimy, że nie we wszystkich warsztatach są wykorzystywane, aczkolwiek oceniamy, że jako Inter-Team, że to są wartości, które pomagają w prowadzeniu tego biznesu.
Czy wybór takiego oprogramowania do warsztatu jest prosty? Czy można tutaj popełnić błędy w wyborze? Czy warsztaty popełniają właśnie błędy w wyborze tego oprogramowania? Czy to raczej jest prosta sprawa?
Dziękuję bardzo za to pytanie. Muszę powiedzieć, że wybór oprogramowania jest prawie zawsze trudny. Jest trudny, dlatego że na ten wybór składa się wiele aspektów. Zaczynając od tego, co to oprogramowanie ma dla nas robić. I to paradoksalnie jest ta najprostsza rzecz. Tam, gdzie pojawiają się trudniejsze rzeczy, to są te aspekty związane z tym, w jaki sposób to oprogramowanie ma być aktualizowane. Czy mamy zbudowany scenariusz ewentualnego rozstania się z dostawcą. Czy to oprogramowanie będzie rozwijane w czasie, będą dodawane nowe funkcjonalności wynikające czy to z wymagań prawnych. W najbliższym czasie na polskim rynku wchodzi elektroniczna faktura, projekt KSeF. I tutaj pytanie, czy to oprogramowanie warsztatowe będzie na nie gotowe. Czy producent planuje wprowadzenie tej funkcjonalności. I tak to, co widzimy na rynku oprogramowania warsztatowego, to często wybór wielu narzędzi niepowiązanych ze sobą, niepołączonych technicznie ze sobą, co później utrudnia pracę. Prześledzenie, czy wszystko zostało zarejestrowane, czy te naprawy, które zostały zrobione, zostały poprawnie zafakturowane dla klientów, czy części, które zostały kupione od poszczególnych dystrybutorów, na pewno trafiły do naprawy, a jeżeli taką część trzeba było zwrócić do dystrybutora, czy ten zwrot miał miejsce, czy on został rozliczony, więc tutaj ta integracja to jest to, co wydaje mi się istotne. Często pomijanym punktem, o którym warsztaty dowiadują się dość późno, jest łatwość w migracji danych. Patrząc historycznie, systemy wspierające prowadzenie biznesu, systemy klasy ERP były wybierane na lata, a w przypadku dużych firm na dziesięciolecia. Mówiliśmy nawet o 20-30 latach tego cyklu życia takiego produktu. Te cykle się drastycznie skracają. Dla małych, średnich firm coraz częściej mówi się o 3-5 latach, jako tym cyklu, kiedy wymienia się program tego typu. Dla dużych przedsiębiorstw to zeszło do 10-15 lat. Przy każdej takiej zmianie pojawia się wyzwanie, żeby zmigrować dane historyczne, żeby zmigrować historię kontaktów z klientami, listę klientów, pojazdów. Program, który nie pozwala łatwo wyeksportować tych danych, albo ścieżka, w której dostawca takiego rozwiązania życzy sobie za tą usługę znaczące środki z punktu widzenia przedsiębiorcy. To jest coś, co oceniam, że każdy, wybierając oprogramowanie, powinien wziąć pod uwagę. Czy ja wiem, w jaki sposób będę mógł się rozstać z tym dostawcą, bo z różnych powodów tak bywa. Dzisiaj widzimy w czasach AI, że tych pomysłów, żeby zmienić oprogramowanie na inne, jest coraz więcej i brak możliwości pracy z danymi, wyeksportowania tych danych będzie bardzo istotne, żeby móc skorzystać z tego, co właśnie się pojawia na rynku.
Na pewno rozmawiacie o tym z warsztatami z sieci należącej do Inter-Team OK Serwis Elf. Jakie tam użytkownicy zgłaszają Wam problemy właśnie, jeśli chodzi o oprogramowanie i czy jakoś ich wspieracie w rozwiązywaniu tych problemów?
Tak, jako Inter-Team oferujemy program Mój Warsztat, zarówno dla sieci warsztatów stowarzyszonych pod marką OK Serwis, OK Serwis Elf, jak i dla warsztatów niezależnych. I tutaj staramy się wyjść naprzeciw potrzebom naszych klientów. Z jednej strony śledząc wymagania prawne i dostarczając takie funkcjonalności, których te warsztaty będą wymagały. Jedną z takich zmian, nad którymi aktualnie pracujemy, jest oprogramowanie integracji z Ministerstwem Finansów w zakresie KSeF-u, tak by warsztaty były gotowe na początek przyszłego roku, kiedy będą musiały wystawiać faktury i wysyłać je wraz z procesem wysłania ich do Ministerstwa Finansów. Więc zmieniające się przepisy, kolejne wymagania związane z raportowaniem na przykład zużytego oleju, to są rzeczy, w których staramy się wesprzeć warsztaty poprzez modyfikowanie tego oprogramowania. Innym aspektem, gdzie to wsparcie jest, gdzie nad tym wsparciem wspólnie pracujemy, jest dostarczenie danych technicznych, dzięki czemu ten proces naprawy samochodu będzie gwarantował odpowiednią jakość. Że z jednej strony żadne czynności, które są wymagane przy naprawie czy przy przeglądach okresowych samochodu, nie zostaną pominięte i że użyjemy właściwych płynów eksploatacyjnych, właściwych części, dzięki czemu ta naprawa przyniesie oczekiwany sukces. Słyszymy od niektórych warsztatów, że zmienia się profil klientów, że ci klienci oczekują w większym zakresie cyfrowej komunikacji. Stąd informacja o tym, jaka naprawa jest planowana, prośba o to, żeby klient w sposób elektroniczny wyraził zgodę, czy funkcjonalność, w którą bardzo wierzymy, wysłanie dokumentacji z naprawy, pokazanie klientowi zdjęcia czy filmu. Film muszę powiedzieć, że rzadziej, te zdjęcia częściej są stosowane przez warsztaty, dzięki czemu użytkownik samochodu, właściciel samochodu wie, co z tym samochodem zostało zrobione. Wiemy, że to jest funkcjonalność bardzo dobrze oceniana w warsztatach autoryzowanych. Korzystając z mojego warsztatu, jesteśmy w stanie dostarczyć takie podobną jakość usługi. W żaden sposób nie odstającą od tego, co warsztaty pod markami producentów samochodów są w stanie dostarczyć. Ostatnim punktem, który widzimy u warsztatach, w szczególności w tych większych, jak i u młodych właścicieli warsztatu, to jest chęć kompleksowego, całościowego spojrzenia na warsztat. Coraz częściej widzimy, że ten właściciel warsztatu to nie tylko mechanik, który osobiście naprawia samochody, ale często przedsiębiorca, który chciałby z jednej strony móc zarządzać swoim warsztatem z jakiegokolwiek miejsca na świecie i móc to zrobić na podstawie informacji, na podstawie mierzalnych informacji, więc możliwość zdefiniowania procesów, śledzenia, w jaki sposób te procesy są realizowane.
A oprócz tego, co Pan mówi, czy są jeszcze jakieś inne trendy w rozwoju właśnie cyfryzacji warsztatów?
To, co z pewnością widzimy. Zapotrzebowanie na automatyzację procesu. Na to, by te procesy były proste, by warsztat był w stanie w miarę szybko i łatwo wprowadzić nowego pracownika. Pozyskanie dobrego pracownika dla warsztatu jest trudne. Im bardziej ten proces będzie zautomatyzowany, im bardziej on będzie prostszy, tym łatwiej jesteśmy w stanie nową osobę wprowadzić do biznesu. I to jest jeden z punktów, który jest podnoszony przez warsztaty. Co widzimy? Zdalną komunikację z klientami. Ten trend, w którym no wszyscy z nas stają się coraz bardziej cyfrowi. Jeżeli możemy powiedzieć, że jest jedno urządzenie, z którym nie rozstajemy się cały dzień, to jest smartfon i oczekiwanie, że załatwię wszystkie moje codzienne sprawy w smartfonie, rozszerza się także na strefę korzystania z samochodu i utrzymania tego samochodu. Więc widzimy rosnące zainteresowanie, chociaż tutaj bardziej na rynkach zagranicznych w Polsce ten trend do nas dociera, ale jeszcze nie dotarł w zakresie warsztatów rezerwacji online naprawy, ale także chęć uzgodnienia pewnych aspektów naprawy w formie cyfrowej i niekoniecznie w formie telefonu. Zauważamy grupy użytkowników, którzy mimo że mają smartfon, nie lubią rozmawiać przez telefon. Wolą formę pisemną, SMS-a, maila, czat, którego jeszcze dzisiaj w moim warsztacie nie ma, ale nad którym się zastanawiamy, który ma pozwolić na skuteczną komunikację z tą grupą użytkowników. To, co widzimy, mobilność, czyli jak wspomniałem, ten telefon, który jest stale z nami, to także jest aspekt, nad którym pochylamy się i będziemy musieli spędzić nad nim więcej czasu. Użytkownicy oczekują tego, że aplikacje będą mobilne, że będą mogli ze swojego telefonu wykonać przynajmniej podstawowe kroki związane z ich codzienną pracą.
A czy rozwój sztucznej inteligencji też ma już wpływ lub będzie miał jakiś większy wpływ na pracę i to środowisko takie cyfrowe warsztatów?
To jest świetne pytanie. <laughs> Muszę powiedzieć, że to jest z jednej strony tak, już widzimy pierwsze startupy, które łączą AI z obsługą klienta warsztatowego. Czy to jest trend, który się utrzyma i na ile tutaj będziemy mieli skuteczną zmianę na rynku, na ile pojawią się rozwiązania, które są rewolucyjne? Na to jest jeszcze w mojej ocenie za wcześnie, żeby powiedzieć. Uważam, że o ile w obszarze AI ten aspekt z dużymi modelami językowymi LLM typu rozwiązania ChatGPT dostarczane przez OpenAI Są ciekawe. Tutaj no, wszyscy obserwują, w którą stronę to pójdzie. To ja bym spodziewał się, że większy przełom w obsłudze samochodów osobowych jest w tych bardziej tradycyjnych obszarach związanych z AI, czyli machine learning i wyciągnięcie informacji z danych, które już zbieramy. To, co widzimy w innych branżach, na pewno widzimy to w branży lotniczej i tutaj Rolls-Royce jest świetnym tego przykładem, a więc zbieranie danych z silników samolotowych i możliwość przewidzenia, kiedy należy ten silnik serwisować. Widzimy to na pewno w branży samochodów ciężarowych. Ciężarówka, samolot, narzędzie pracy, znaczna wartość. Przedsiębiorca nie może sobie pozwolić na to, żeby to jego narzędzie pracy nie było efektywnie wykorzystywane. A więc próba przewidzenia, kiedy należy wykonać naprawę. W samochodach osobowych na pewno producenci samochodów już dzisiaj z tego korzystają. Zbierają informacje z samochodów, wykorzystują to także do tego, żeby zachęcać użytkowników pojazdów do wizyt w warsztatach autoryzowanych. Dla warsztatów niezależnych ten próg jeszcze nie został przekroczony. Wierzę, że wcześniej czy później pojawi się na rynku ktoś, kto zaproponuje usługę naprawy samochodu, czy też poprawy jego jakości na podstawie danych, które są zbierane z rynku. I usprawni proces jego serwisowania, z jednej strony zwiększając bezpieczeństwo, niezawodność pojazdu, a z drugiej strony obniżając koszty. Czy to się pojawi w obszarze indywidualnych konsumentów, czy bardziej flotowym? Dzisiaj za wcześnie, żeby powiedzieć, ale jestem przekonany, że to jest rzecz, która z tego obszaru AI, sztucznej inteligencji zmieni branżę. Wszyscy więksi gracze próbują takie rozwiązanie zbudować.
Gdyby miał Pan wskazać jeden kierunek, w którym będzie się rozwijała cyfryzacja warsztatów w ciągu najbliższych 5 lat, to co by Pan wymienił?
Ja bym powiedział, że to jest integracja danych i automatyzacja procesu. To jest ten obszar, który wydaje mi się najszybciej zawita pod dachy warsztatów. To znaczy połączenie coraz większej ilości danych z różnych narzędzi. Z jednej strony informacje o danych OI, dane producenckie do doboru części, z drugiej strony dane związane z naprawami pochodzącymi z baz technicznych, jak i z historii napraw i usprawnienie tego procesu, tak by by wszędzie tam, gdzie na podstawie danych można w sposób samodzielny, w sposób automatyczny dobrać usługi czy dobrać części, by to zrobić i wesprzeć ten proces w komunikacji z klientem. Tak, żebyśmy mogli klientowi na przykład przypomnieć o zbliżającym się przebiegu, tak żeby ten klient mógł z tego poziomu umówić wizytę, zaakceptować koszty, by to przebiegało w sposób jak najmniej angażujący warsztat, dzięki czemu w warsztacie pracownicy będą mogli się skupić na tych kluczowych aspektach związanych z utrzymaniem, naprawą samochodu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.